Od momentu, kiedy po raz pierwszy zapaliłem marihuanę, do momentu, kiedy umierałem, bo miałem śmierć kliniczną z przedawkowania heroiny, trwało to 4,5 roku. I powiem wam jeszcze jedno, wolałbym 100 razy umrzeć, niż raz wychodzić z narkotyku.
I mówię, że jeżeli my nie załatwimy, to on się powiesi.
Wiele czynników składa się na to, żeby osoba, która skończy leczenie odwykowe, utrzymała swoją trzeźwość. Przede wszystkim jej najbliższa rodzina.
Tak?
Ona się musi nauczyć, jak żyć z taką osobą.
Lubię patrzeć, jak osoby, które piły, dzięki nam, dzięki działaniom komisji, wychodzą z nałogu, spełniają się w innych rolach.
Straciłem wszystko, pracę, samochód, znajomych. Nie wiem, czy już nigdy nie napiję się alkoholu, ale jeśli tak będzie, wiem, gdzie mam pójść po pomoc.